Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang, a ja jestem Alban. Formalnie znajdujemy się w lobby, ktoś mnie wyręczył, bo ja chciałbym zagrać Maszą, a nie chcę słodzić. Oczywiście tu chyba pójdą bany standardowe, bo to mój pierwszy meczyk rankedowy w tym sezonie. Więc mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Okej, mam nadzieję, że w tym sezonie wyjdę z Epika. I zobaczymy, czym w ogóle da nam być zagrane.
Please ban a hero.
No, no trochę mi się plącze język, bo chcę zbanować coś. No, Lilia dostała ostatnio zmiany, X-Borg jest ten, to chcę wziąć. Biorę X-Borga, banuję.
The enemy is banning.
Więc ona ma za zadanie albo zbanować Lilię, albo Ginewrę. Myślę, że zbanuję Ginewrę po tym, bo my wybieramy jako pierwsi, więc to raczej jest jej obowiązek. Zapomniałem włączyć podwójnych battle pointsów. No nic, włączę po tym meczu. Banuję Selenę. O, to też jest niezły ban, bo Selena ostatnio jest silna.
Your team the enemy is picking.
Okej. Myślę tak nad tym. I może bym zagrał czymś, co jest w mecie. To znaczy nie wiem, co jest teraz w mecie. Na pewno Masza, na pewno stare wybory typu X-Borg i tym podobne. Kimi na pewno nie, bo za cholerę nią nie umiem grać. Wiadomo, że to tylko ustawianie jednym z drugim. O, Leslie Main! Jestem bardzo dumny z tego. Mogę też zagrać Veilem. O. Zaproponujmy Valira, bo ostatnio grałem Valirem. Bardzo mi się spodobał. Ten odcinek raczej pójdzie. Mogę też Leomordem. Uranus. Kimi.
The enemy is
Jakimś zabójcą? To znaczy mamy strzelca już z głowy. Oj, będzie tutaj natłok damage'a.
Please pick a hero.
Bym zagrał Clintem, ale to też jest ten. Brakuje nam maga, bo mam... Już nie brakuje nam maga. Brakuje nam wojownika. Jest tu cholera jasna <laughs> tyle tego. Może to być czuł? Nie, mamy strzelca, stary, spokojnie. Myślę, że to będzie Terizla.
The enemy is picking.
Myślę, że to będzie Terizla. No i cóż, mam nadzieję, że uda mi się nieźle katem zagrać. O, widzę, że tutaj ktoś nieźle... Nieźle się pobawił. Dobra, myślę, że pójdę w ożywić. Reincarnation, czy jak to tam było? No już zapominam. No w buildzik to raczej pójdę taki mój własny. Od teraz koniec z buildami takimi wiadomo jakimi. Oczywiście potrzebuję tej innowacji, tego, tego zastrzyku czegoś nowego. Trzeba potestować, co jest fajne na danych postaciach. Może znaleźć w coś lepszego? Okej. Terizla. Fighter z naprawdę obrzydliwym damage'em. Okej, pójdę oczywiście w krwiożerczy topór. Tutaj wybór jest jeden i ten sam. Mam nadzieję, że mi nie wywali nagrywania, bo mi sta- nie starczy baterii. Ale okej. Okay. O. <laughs> Co? Co jest? Co jest już? Nie, ja, ja jestem spokojny. Mam cholerne te. O! Ktoś chyba tutaj taki Leslie Main. Jak ja bardzo lubię Leslie Mainów, naprawdę. Nie ma innej postaci, która mnie tak... Nie to, że irytuje, ale bawi. Można powiedzieć, że to jest taki drugi Yasuo. O! O, jakby tak. Oj, będzie źle. Ale mamy to jeszcze. Mamy pasywkę, mamy te. W sumie mogę to rzucić na te, bo to jest przyspieszenie fajne. Giniesz. To tak, to jest fajne te. O, to jest też... Dobra. Znaczy mogę... Znaczy lepiej, żebym nie zostawał, ale... No wiadomo. Dobra, maksuję dwójkę. Bo chodzi mi o wybambianie przeciwników. Chcemy to robić.
Dobra, rzućmy to tak. Może ja to wezmę. Wezmę ja to na pewno. Dobra, zacznę od tego. Cyk, cyk. A wszystkie trzy pożerają manę. Coś nowego. No nic. No dobra, jest spoko. Gościu, co jest? Dwogie i bum. Dobra. Chodźmy, kurczę, się wychilujmy, wyróbmy wszystko. Nie, ten Leslie Main mi się nie podoba. Naprawdę. No jak można oddawać już gierkę na samym początku? No co? No to już naprawdę trzeba być niepoważnym. Oj, ty, ty czy ty. Nie, to zawsze jest Kimi. Ona zawsze w... Czyżby? A. Czy chcę? Nie, to zawsze jest ten. O, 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 o. Ka, faktycznie. Uuu! Dobra. Dobra, nie ma sensu, cholera jasna. Raz.
You have been slain.
Hmm. Nie było sensu uciekać, bo i tak by nas zabił. Więc możliwe, że ja bym go zabił, więc podjąłem walkę. Szkoda trochę, że zmarnowałem ulta. Bo to zawsze jest Lancelot. <clears throat> I dobra, spróbujmy to jeszcze pociągnąć. Chodźmy na tak zwane przeze mnie potocznie niebieskim wzmocnieniem. Bum. Dobra. Nam też się exp przyda. O. Ja bym tu się na nich zaczaił. Chociaż co najmniej. O kurde. Dobra, cyk. Aj, nie cykliśmy. Kurde, dobra. Ty w sumie? O, czy możesz? Wow, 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 wow. Dobra. Siema. Nie masz, nie dasz rady. Ziom. O, tu widzę imprezę. Tu widzę imprezę. Dobra, ej, chodź, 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 chodź. O, bo ja kurde. Raz, dwugi i bum.
Nie zwracajcie na to uwagi, to tylko pociąg. Eee, dobra, co dalej? O mordo. Dobra. Dobra, teraz. Teraz ulti.
Killing spree.
<laughs> O to chodziło. Mniej więcej. <laughs> Dobra. Mniej więcej. O to chodziło. Przypominam, to ranked. Oni mają Leslie May na zero dwa. Formalnie się stiltował. Nie wolno się tiltować. Pamiętajcie, to jest, to jest jeden z najpoważniejszych błędów, jakie robią gracze. Tiltują na samym początku się i, i odbierają po prostu radość gry. I to jest naprawdę usatysfakcjonowane. O, chodź, chodź, chodź. Siema, stary.
You have slain an enemy.
Siema, stary.
An ally has
Mordo ty moja. Myślę, że Dairota też nagram, bo... Bo ostatnio nim grałem całkiem silny, chociaż dostał te zmiany. Dobra. Mordo. Dobra, przyspieszmy się. Kurde, mogłem to zebrać. No nic. Dobra, wrócił mi powszechnie znany jako ożywienie. Drugi i bum. I teraz dajmy to tak.
Your team destroyed a turret.
Dajmy to tak.
Our turret is under attack.
Trzeci, drugi, kurde.
You have been slain.
Trzeci, drugi, elo. Okej, tak też można. Ja pierdzielę, no. Trochę żal, że ten... Że ona nam... Że oni nam przyszli w grupie.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Już moglibyśmy przepchać to trochę. Co nie? Let's go.
An enemy has been slain.
O Jezu, zły item wziąłem. Okej, dobra, niech będzie. I teraz.
Ally has been
Teraz bym nieźle. Ale kurde. Teraz cykcie. To jest kurde zawsze jakiś ten.
An enemy has been slain.
O, Leslie Main.
Lord resurrecting soon.
Bo podoba mi się to.
Chodź tu, mordo ty moja. <laughs> Ja nie mogę, dobra. Cyk, patrzcie. Widzicie to? Formalnie nic sobie z nich nie robię. Eee, fajnie by było, gdybyś zaatakował ich. Kurde. Jesteś, jesteś. Nie no, żal. Trochę. Ja to przyjmę na łeb. <laughs> Okej. Nie, na razie nic nie robię. Z wiadomego powodu. Chcę to zrobić na... O, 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 o!
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Siema. Dobra.
Ally has been slain. You have been slain.
Jezus Maria, no! No miałem low H P, ale nie wiedziałem. No zawsze to jest Leslie. Cholera jasna. Stiltowana nie. Zawsze to musi być Leslie. Kurde.
Our turret
Za co to się lubi te Leslie mainy? Za co się lubi to to? Ja pierniczę. Kurde, dobra. Nie, już po.
killing spree.
Nie powiedziałbym. Uranus gra jak na razie dobrze. Nie zginął, plus tankuje całkiem niezły damage. Okej, po tym myślę, że pójdę w coś innego niż mi...
Mega kill. Your team destroyed a turret.
O Jezu, sorry, coś przerwało nagrywanie. Ale nic się ciekawego nie stało oprócz tego, że Pendolino <laughs> przejechało. Bo dobra, pójdziemy po teraz w antycznego Irysa. Kurde bele. Patrz. Dobra. Próbowaliśmy.
Ally has been slain.
Chęci się liczą.
You have been slain.
Jezus Maria, no. Za co się lubi Leslie Main? Kurde. Co? Słucham? Gościu przypierdzielił mu za tyle?
Enemy kill. Down. Monster kill.
O kurde, chłopie. Dobra, jak to mu mnie pięć tysięcy, a...
O! Dopiero teraz zauważyłem, że ta Lunox gra jak totalny... No ja, no ja nie gram tak jak powiedziałem, bo... Dobra, cyk, cyk. Właśnie myślę, że antyczny Irys będzie fajnie współgrał z jego pasywką. Czyli tym ciałem kowala. Dobra, let's go. Ach, dobra. Mamy ich. Mamy ich. Zginąłem, ale trzech za jeden zawsze coś. O Uranus, mógłbyś teraz właśnie pójść i kurde stankować to. A nie, Leslie chyba wcześniej zginęła. No dobra. Okej, jakbyś tak... Dobra. Mamy to, mamy to. Nie ma, nie ma szans. O, o. Widziałem tam, że Leslie się kręci. Bodajże. Dobra. Ja tam pójdę. Proszę, nie mówcie, że ta... Nie mówcie, że ona wyszła. Nasza Kimi. Jezu, proszę.
Legendary!
No proszę, kieruje mnie Ginewra. Nic nowego. O kurde. Dobra. Myślę, że może pójdę topem. Bo... Bo nie przydał się na nic innego. Dobra. Dobra, oby mnie nie zaatakowali. Pójdę teraz w ostrze rozpaczy. Formalnie mam ożywić. To chyba nie powinno tak brzmieć. Ło. O, złapany.
Legendary!
Dobra, puśćmy to teraz, żeby...
Destroyed a turret.
Dobra, bum. O Jezus! <laughs> Co jest? Chłopie!
Terizla jest trudno zabić, ale oni złożą kryta, a ja leżę. Dobra, czekajcie, nie, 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 nie. Inaczej pójdę. Pójdę w mrożącą dominację. To znowu kolejne punkty armora plus dodatkowy slow bodajże. Tak, obniża prędkość ruchu i prędkość ataku, więc formalnie jest nawet lepiej niż chciałem. Jezu, takimi przez nią pewnie przegramy, ale gierka i tak pójdzie na kanał. To, to nie to, że chciałem jej ukraść, ale przydałoby mi się, bo... Dobra. Łapie. O, patrz. O, jakbyś?
Our turret is under attack.
O, patrz. Wow! Wow.
You have been slain.
Kurde, no.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
O Jezu, o Jezu.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
To jest właśnie magia epika. To, to piękno, które, które ja uwielbiam w tym.
Destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Tak pomyśleć, to Terizla pod tanka też byłby fajny.
Our base is under attack.
Formalnie można by było powiedzieć, gdzie są te Free Stars. Co nie? Ale no cóż, no trochę nie wyszło. Chciałbym, żeby to wyszło tak po mojemu. Ale no na mój kanał też muszą wędrować przegrane gierki. Żeby pokazać wam, że nie jestem aż takim takim kozakiem. Okej, rzućmy teraz oko na statystyki. Dobra, dajmy cyk, cyk. No tobie też, bo ty byłaś chociaż do końca, naprawdę. I dobra, teraz tak, wyszła z gry, przez co przegraliśmy. Okej. I rzućmy okiem na dane. <laughs> Wytankowałem drugie tyle całego meczu. No, Terizla pod tanka nieźle by, kurde, zadawał. Plus miałem drugie najwyższe z Steamu czynnik damage'a. Plus Na zadany damage wieżą nie patrzę. Ale ta gierka mogła pójść lepiej. Gdyby Kimi nie wyszła, Lunox lepiej grała i ja się tak nie wystawiał. Ale mam nadzieję, że się filmik spodobał. A mi nie wywali znowu nagrywania. Więc dzięki za oglądanie, sorry za dźwięki powstałe z zewnątrz, no bo nagrywam to na mieście. Bo jestem już po szkole, po tym wszystkim, więc... Więc naprawdę zapraszam was do lajkowania, subowania i dawania komentarzy na temat buildów, jakie mógłbym potestować na poszczególnych czempionach. Tylko jest jeden warunek, że mają działać. Tak więc tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Terizla zaje fajna postać, naprawdę można nią nieźle wykierować. I z mojej strony pozdrawiam was szczerze, trzymajcie się, do następnego razu.